Over oh. the Zwiedzaliśmy czekoladę Nie mogliśmy się doczekać czwartku o kiedy, Od kiedy pani powiedziała Że nasza klasa została zaproszona Do zwiedzenia Fabryki czekolady Liczę na to Powiedziała pani Że będziecie czysto ubrani Jeżeli chcesz Mikołaj poczeka Aż skończysz rozmawiać Dobrze w czasie zwiedzania będziecie bardzo grzeczni i bardzo uważni, bo później poproszę, żebyście opowiedzieli o tym wypracowaniu. Spotykamy się w szkole o drugiej. Przyjdźcie punktualnie. Nie będziemy czekać na spóźnialskich. W czwartek przyszedłem do szkoły o wpół do drugiej i wszyscy koledzy już tam byli. Alces jadł jabłko, bo nie zdążył zjeść w domu kawałek dokładki tesseru i miał przy sobie paczkę z podwieczorkiem. Rozśmieszył nas ananiasz, który przyniósł ze sobą tornister. Wziąłem zeszyt, żeby zrobić notatki w trakcie zwiedzania, wytłumaczył nam. Przydadzą się do wypracowania. Wariat tego ananiasza. A potem przyszła pani. Śliczna jak nie wiem co i strasznie fajnie ubrana. Zamiast tornistra, który zawsze nosi, miała torebkę, a na głowę włożyła kapelusz. Popatrzmy, powiedziała. No, może być. Widzę tu kilka czupryn, którym przydałby się grzebień, ale ogólnie jesteście czyści. Alcest wytrzyj brodę i wyrzuć ten ogryzek. Dobrze. Właśnie przyjechał autokar, a więc w drogę, i uprzedzam was, jeśli któryś będzie mi rozrabiał w autobusie, zostanie wysadzony i nie będzie zwiedzał z nami fabryki. Wsiedliśmy do autokaru strasznie zadowoleni, I nikt się nie wygłupiał. Za każdym razem, kiedy stawał na czerwonym świetle, kierowca odwracał się, żeby na nas popatrzeć i robił zdziwioną minę. Podjechaliśmy po, pod fabrykę, która jest bardzo, bardzo duża. Pani kazała nam wysiąść z autokaru, powiedziała Alcestowi, żeby strzepnął ze swetra okruchy rogala, ustawiliśmy się w pary i weszliśmy do środka. Czekała na nas miła pani, uśmiechnęła się na nasz widok i wprowadziła nas do niesamowitego gabinetu gdzie siedział łysy pan, który wstał, żeby podać rękę naszej pani. A potem spojrzał na nas, też się szeroko uśmiechnął i powiedział Drogie dzieci, fabryka czekolady Grujo, której jestem dyrektorem, wita was w swoich progach. Myślę, że wszyscy lubicie czekoladę. <laughs> Ci, którzy lubią czekoladę, niech podniosą rękę. Wszyscy żeśmy podnieśli rękę, oprócz Ananiasza. A ty, ananiaszu? spytała pani. Czekolada mi szkodzi, wytłumaczył ananiasz. Jeszcze kiedy byłem mały, doktor powiedział, żeby mi unikał, bo dobrze, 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 powiedział dyrektor fabryki. Widzę, że wszyscy lubicie czekoladę. A więc po zakończeniu zwiedzania przygotujemy dla was małą niespodziankę. Jakiś inny pan w białym fartuchu wszedł do gabinetu. I dyrektor powiedział, że pan nazywa się Romarę i że to on oprowadzi nas po fabryce. Wyszliśmy na podwórko, gdzie stało mnóstwo ciężarówek i poszliśmy w stronę wielkich drzwi. Przed wejściem pan Romarę zapytał nas. Czy któryś z was ma pojęcie o tym, jak się robi czekoladę? Czekoladę robi się z kakao i cukru, powiedział Ananiasz. Kakao to ziarno kokołowca, który jest drzewem pochodzącym z Meksyku. Uprawia się go w Ameryce równikowej w Afryce i w Azji jest na no dobrze. Wchodzimy, powiedział pan romarę. Weszliśmy do fabryki i było strasznie fajnie. Pachniało tak ładnie, że nawet sobie nie możecie wyobrazić. Pani przytknęła do nosa chusteczkę, a pan romarę powiedział. No oczywiście na początku zabach wydaje się bardzo silny, kiedy się nie jest przyzwyczajonym. Pan Romarę zaprowadził nas do dużej sali, gdzie stały wielkie misy z czekoladą, którą właśnie mieszano. Pan Romarę zaczął nam tłumaczyć, jak to jest z tymi misami, kiedy Gottfried pociągnął mnie za rękę. Chodź zobaczyć tu obok! powiedział, ale jest fajnie. Poszliśmy zobaczyć i było niesamowicie. Na taśmach, które się same poruszały, leżało mnóstwo, ale to mnóstwo tabliczek czekolady. Przy taśmach stały panie w białych fartuchach, które patrzyły na nas i się śmiały, a jedna z nich powiedziała – Coś mi się zdaje, moje króliczki, że chętnie byście spróbowali naszych tabliczek. Nie mieliśmy odwagi się odezwać, więc pani dała każdemu po dużej tabliczce. – Mikołaj, Gotfryd, proszę natychmiast wracać, niech wy się zachowujecie. To była nasza pani, która nas zobaczyła i teraz nas wołała więc pędem razem z tabliczkami. Teraz przejdziemy do następnego działu, powiedział pan Romareł. Będę was prosił o niezbliżanie się do maszyn, bo to może być niebezpieczne. Gdzieżeście znaleźli te tabliczki? spytał nas Alcest. Tamtymi drzwiami, powiedziałem. Idziesz i dają ci całe fury. Alcest poszedł razem z Elzebiuszem i Rufusem. My szliśmy za panem Romareł i naszą panią, wcinając czekoladę. Pan Romarę pokazywał różne maszyny i za każdym razem, kiedy się odwracał, wpadał na Ananiasza, który stał tuż za nim i zapisywał coś w zeszycie. Kilku chłopców brakuje, zawołała pani. Słucham? spytał pan romarę. Gdzie są wasi koledzy? Spytała pani, która nie była zadowolona. Ale na szczęście trufus i Ełzebiusz przylecieli biegiem ze swoimi tabliczkami. Zapraniam wam się oddalać, krzyknęła pani. I spójrzcie, jak wy wyglądacie. Ma ci całe twarze w czekoladzie. Twoja koszula, Rufusie, jak ci nie wstyd? Rufus wytarł rękawem przód koszuli, a pani powiedziała, że jak będziemy niezdyscyplinowani, każe nam zaraz wsiadać z powrotem do autokaru. Pan Romare, który dalej szedł z Ananiaszem, odwrócił się i pędem do nas przybiegł. Proszę pani, powiedział. Myślę, że nie powinniśmy zbytnio się opóźniać. Oczywiście, powiedziała pani, cała czerwona. Proszę im wybaczyć, są trochę. Joachimie, wyjmij rękę z tej kadzi. No tak, brawo, teraz musisz się wytrzeć. Nie mam chusteczki, powiedział Joachim i zaczął płakać. Więc pani dała swoją chusteczkę Joachimowi, który wytarł umazaną czekoladą rękę, wysmarkał nos, wytarł oczy i chciał zwrócić chusteczkę pani, ale pani powiedziała, że może ją zatrzymać. Nasza pani jest strasznie fajna. Joachim włożył chusteczkę do kieszeni marynarki. Strasznie śmiesznie wyglądał z twarzą upać kaną czekoladą. Dobrze, możemy kontynuować zwiedzanie? spytał pan Romarę. Poszliśmy dalej, a kleofas spytał Joachima, czy to, co jest w kadzi, jest dobre. Nie, powiedział Joachim. Próbowałem, ale to w ogóle nie jest słodkie. Możesz sprawdzić. Kleofas poszedł sprawdzić. A kiedy wrócił, przyznał, że to prawda, że to wcale nie jest dobre, i poprosił Joachima, żeby pożyczył mu chusteczkę. Cisza! krzyknął pan Romarę. Pan Romarę powiedział nam, że zaraz zobaczymy ostatnią salę, tę, gdzie się pakuje ukończone produkty, i że na pewno bardzo nam się spodoba, bo będziemy mogli wszystkiego próbować. Weszliśmy do sali i pani krzyknęła: Maksencjusz, co ty tutaj robisz? Maksencjusz był tak zaskoczony, że upuścił cukierka, którego trzymał w ręku. Ale pani nie zdążyła powiedzieć mu wszystkiego, co miała mu do powiedzenia, bo panu Ramorę okropnie się spieszyło. Y, tam macie cukierki nadziewane masą, likierem i owocami. Tam dalej. O, przepraszam. Ach, to znowu ty? Wciąż plączesz mi się pod nogami. Tam są tabliczki. Y, możecie wszystkiego próbować. Było naprawdę super. Jedliśmy mnóstwo nies niesamowitych rzeczy. Były słodkie. Rozpływały się w ustach. Pychota! I kiedy będę duży, będę pracował w fabryce czekolady. Zwiedzanie skończone, powiedział pan Romarel. Idziemy teraz do pana dyrektora, który czeka na was z niespodzianką. Zanim weszliśmy do gabinetu, dyrektora pani kazała nam wytrzeć sobie twarze. Joachim pożyczył nam chusteczkę. A kiedy dyrektor nas zobaczył, oczy zrobiły mu się okrągłe. Hmm powiedział. – Widzę, że w pełni skorzystaliście ze zwiedzania. A więc, drogie dzieci, żebyście dobrze wspominali swoją bytność w naszych progach, fabryka czekolady Grulio przygotowała dla was małą niespodziankę. Dyrektor wręczył każdemu z nas po paczce czekoladek. A wtedy Kleofas się rozpłakał. – Niedobrze mi, powiedział. I pani ledwo zdążyła go wyprowadzić. Oto rozmawialiśmy o zwiedzaniu, jedząc czekoladki z naszych paczek. A pani nic nie mówiła, tylko cały czas wyglądała przez okno. W domu nie jadłem kolacji i też się rozchorowałem. W każdym razie zwiedzanie fabryki czekolady było naprawdę super. Rozczarowany był tylko Ananiasz, bo nie będziemy pisać wypracowania o zwiedzaniu fabryki czekolady. Pani powiedziała, że nie chce o niej więcej słyszeć.